Witajcie, witajcie drogie skorpiony. Zapraszam Was na przekaz na miesiąc listopad miesięczny 2024. Bierzcie to, co z Wami rezonuje, nie dopasowujcie do siebie na siłę. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki, a także i na wedyjski, czyli o jeden wstecz, tak? Skorpion, no to będzie waga. Zapraszam Was do subskrypcji, do polubień, do komentarzy, jeśli z Wami rezonuje, a także do czytań indywidualnych. Jestem też obecna na innych portalach społecznościowych, gdzie można mnie znaleźć, oczywiście pod tą samą nazwą, jak również do czytań indywidualnych. W opisie pod filmem tam kontakt do mnie znajdziecie. Przepraszam, to jest znowu mój kocur szaleje. Widzicie, same karty mi się odwróciły dla Was z tytułem na ten miesiąc listopad. Przyjaźń i strata. Przyjaźń na ten miesiąc. Tytuł: Dawanie komuś całej swojej obecności to wspaniały prezent. Strata. Czasami uczysz się prawdziwej ofiary poprzez stratę. Przygotowujesz namiętne zaproszenie dla miłości, aby przejęła kontrolę i to ona realizuje swój plan, a nie twoje ego. Właśnie. Czas chyba porzucić ego, prawda? Czas chyba porzucić swoje ego. Piękna energia. Miłość rodzi się przez przyjaźń, prawda? Nie inaczej. Dobrze, przejdźmy do czytania. Skorpiony. Akurat był nów w Skorpionie, dlatego Was zostawiłam sobie już na koniec. Poczekałam, aż ten nów właśnie minie. Czyli czas na nowe początki, tak? Transformacja. Skorpion, karta śmierci, całkowita transformacja. Od nowa. No, zróbmy sobie więc przekaz. Jak Wy się przedstawiacie? Będą zbierane owoce tego, co się będziecie starać. I proszę, siódemka pentakli, dziewiątka pentakli, co wychodzi naprzeciw. Co jest tego podstawą? Uniwers. Pięknie. Co odchodzi do przeszłości, drogie skorpiony? Oj, nowe projekty. W głowie, w myślach, tutaj, no. Karta mocy. Co dobrego do Was przyjdzie? Lub czego się możecie spodziewać? Dwójka pentakli, możliwości.
Myśli, uczucia. Czwórka buław. Otoczenie, as mieczy. No, będą konkretne cięcia. Nadzieja, obawy. I wynik. Szóstka pentakli. O, to będzie bogato. Pustelnik w tle. Pustelnik, przemyśleć przede wszystkim swoje działania. To nie jest takie całkowicie odcięcie się od ludzi, od otoczenia, tylko na spokojnie po prostu swoją przyszłość, tak? Która przyniesie Wam jakieś owoce. Widzicie to jajo. To jajo to jest narodziny czegoś nowego. Obieracie jakąś strategię, co Wam przyniesie korzyści na przyszłość, tak? Jakie działania, jakie perspektywy, co się opłaca, a co nie, tak? W co wkładać swój czas, swoją osobę, żeby na przyszłość to miało jakieś efekty. Hierofant, to są zasady, schematy, którymi się kierujecie. By osiągnąć stabilizację. Tak jest tu pokazane. I być może poprzez przyjaźń, poprzez nowe znajomości, poprzez zakończenie jakiegoś cyklu i strata, los Wam być może jakiegoś przyjaciela postawi na swojej drodze, bo tak mi tutaj energie się tak rysują, że jakby z jakiegoś skorpiony przyjaciela powstała jakaś miłość, już Wam zrządzona po prostu przez los. Tylko musicie przede wszystkim porzucić swoje ego i być może zbyt wysoko poprzeczkę nie stawiać w kwestiach miłości, w kwestiach uczuć. Talię dopowiadającą mam, także zobaczmy. Wy przedstawiacie się jako siódemka pentakli, czyli będziecie chcieli mieć korzyści tak z tego, co planujecie. Tutaj do przyszłości odchodzi już, widzę, księżniczka pentakli. Przepraszam, muszę wziąć tego kota, bo mi on tutaj za bardzo przeszkadza. Już jestem, bo inaczej bym tego nie nagrała. Taki szalony mój kocur. Siódemka pentakli, tak? I tutaj właśnie, że księżniczka pentakli, to są nowe inwestycje. Zbiór tego, co zasialiście, tak? Drogie skorpiony, w tym miesiącu tak będzie. I co wychodzi Wam naprzeciw? Właśnie dziewiątka pentakli. Z tego, co Wy zarobicie, to, co zasialiście, będziecie inwestować w siebie. W to, o co się staracie, o różnego rodzaju projekty, o działania, o sprawy finansowe, różnego rodzaju, tak?
Żeby mieć tą stabilizację. Być może jakieś przedsięwzięcia, projekty. Praca. Dlaczego? Karta śmierci. <laughs> Widzicie, wasza karta. Transformacja, tak? Czyli musi coś po prostu odejść do przeszłości, by mogło narodzić się coś nowego. By ta stabilizacja była, tym bardziej finansowa, tak? Zmienić swój sposób myślenia, sposób działania, przemyśleć po raz kolejny, pustelnik się pokazał, przemyśleć swoje działania, co Wam przyniesie korzyści, bo macie możliwości, tylko być może Wy ich nie widzicie i coś może Wam umknąć po prostu bokiem. Rozglądajcie się, bądźcie szczegółowi, zwracajcie uwagę na szczegóły, na osoby, które te korzyści mogą Wam mieć. Widzicie? Hierofant. To są osoby starsze, to są może jakieś sprawy urzędowe, prawne, finansowe, z których możecie skorzystać. Tak, może taka też i osoba Wam doradzić lub pomóc. Dlatego dowiadujcie się, tak? Być może w jakichś urzędach jedźcie, dowiadujcie się, bo może coś Was ominąć. O, widzicie? Tak, widzicie? Tutaj nawet mi karta komunikacji mi upadła. Komunikacji z kimś na odległość. W ósemce właśnie buław. Komunikacja z jakąś osobą na odległość, z którą być może się nie widzicie, mieszkacie od siebie daleko i od takiej osoby możecie zebrać informacje lub takiej już doświadczonej, która już ma wiedzę na dany temat. I z tego możecie mieć korzyści w tym kierunku. To samo pokazuje właśnie dziewiątka pentakli. Dlaczego? To jest stabilizacja, inwestowanie po prostu w siebie z tego, tak? To jest stały przychód pieniędzy. Dlaczego? A, po stratach. Byście mogli wyjść ze strat, w których byliście, tylko że wy musicie zacząć kreować to. Musicie zacząć kreować to i wtedy wygracie, tak? Wygracie, osiągniecie swój cel. Wyjdziecie po prostu z energii strachu, z jakiegoś uleczenia, bo być może ktoś tutaj też i było jakieś zranienie i wy teraz sami stawiacie na siebie, na własne właśnie działania w tym, tak? No. Tutaj też jakieś oszustwa mogą wyjść na jaw, dlatego uważajcie, co podpisujecie, sprawdzajcie wszystkie papiery, bo tutaj cały czas się rysuje kwestia właśnie materii i finansów na ten miesiąc. Tutaj mamy w podstawie kartę sądu, czyli zrównoważenie, być może tutaj hierofant, jakieś sprawy sądowe, tak? I być może wy o czymś nie wiecie, co możecie, jakie macie możliwości i w tym kierunku się dowiadywać. Być może to jest osoba prawna lub sędzia, lub ktoś, kto Wam może pomóc pod tym względem. Dlaczego?
Tak, bo to jest skupienie się na finansach, to jest skupienie się na pracy i to jest Wam pisane po prostu z losu. Wy coś tworzycie. Wyjść poza schematy ograniczeń, bo to jest pokazane, nie bać się, przekroczyć to i osiągniecie tą stabilizację. Coś musi odejść do przeszłości, coś musi runąć, jakieś właśnie mówiłam już, kłamstwa, oszustwa, tak? W karcie sprawiedliwości i wieży, czyli w sprawach sądowych, prawnych, finansowych jakieś oszustwa mogą wyjść na jaw, tylko Wy musicie zrobić krok do przodu i o tym się dowiedzieć. I tu właśnie w kwestiach finansowych, jeśli postawicie na siebie, przyjdą do Was zyski. Co odchodzi do przyszłości? Co odchodzi do przeszłości? Do księżniczka Pentakli. To może być wieść o ciąży. To może być też nowe inwestycje, nowe projekty, nowe przedsięwzięcia, własna działalność, tak? Dlaczego? Dlaczego to odchodzi do przeszłości? Dziesiątka kielichów. Bo to jest stworzenie stabilizacji, rodziny, równowaga w braniu i w dawaniu, podpisywania umów, tak? Czyli Wy się już tutaj rozwijacie, tylko musicie wyruszyć naprzód. Musicie wyjść poza szereg i się nie bać, skorzystać z własnych możliwości, tak? I osiągnięcie tutaj z tej stabilizacji. Kto może Wam pomóc? Koziorożec, byk, tak, lub pana, ale to jest byk lub koziorożec, osoba spod takiego znaku. Nie obawiać się, nie obawiać się działań. Coś może być przed Wami ukryte, tylko że po prostu Wy o tym nie wiecie, tylko musicie zebrać odpowiednie informacje właśnie. I tu jest karta mocy, zrównoważenie Waszej energii. Postawić na swoje działania, nie działać pochopnie, działać rozważnie, też nie działać na przekór wszystkim, tylko też wiadomo, wszystko z pokorą i też nie kierować się agresją. Dlaczego? W myślach, w głowie. Dlaczego karta mocy? To jest karta lwa. I tu też jest karta mocy. Widzicie? Karta mocy. I po raz kolejny hierofant. Zrównoważyć swoją energię, doświadczyć, dowiedzieć się informacji od osoby już doświadczonej, tak? Zrównoważonej, która być może Wam pomoże w tym, tym bardziej w tej kwestii prawnych i tych takich Wy sami musicie zadbać o to, by mieć też i taką moc. To po prostu nie odwróci, żeby ta wasza energia, ta wasza siła nie odwróciła się przeciwko Wam, tak? W zdobywaniu czegoś. Hierofant to są też i zasady etyczno-moralne, społeczne, którymi się kierujecie i Wy tą energię musicie wykorzystać jak najlepiej dla siebie.
Tu dwójka pentakli, dojście do porozumienia, ale też i manipulacja pod względem pieniędzy. Tutaj są też i możliwości, żonglowanie możliwościami. Dlaczego? Dlaczego? Bo wy się boicie, tak? Czy zrobić to tutaj, coś zaczynam, robię, działam, a tu nagle halt, blok, tego nie zrobię, bo coś tam, bo coś tam, tak? Nie bać się. To jest działać. Aha, to jest pod względem miłości. Wy się boicie, tak? Wy się boicie. Cesarzowa. Ósemka buław. Tutaj może być kontakt z jakąś osobą w sprawie wyjazdu. Ale to jest energia odcięcia, bo tu jest pokazana nowa miłość, coś z pożądaniem. I to manipulacja może być też kogoś pod względem właśnie uczuć, tak? I uważajcie w tym kierunku. Manipulacja pod względem uczuć i materii. Dlatego uważać. Bo tutaj się, widzicie, sam diabeł mi wyszedł. Bo wy czegoś nie widzicie, coś jest przed wami ukryte. Ktoś może budować coś powoli. Być może ktoś będzie chciał coś budować na waszych korzyściach. Tak, na waszych, mieć korzyści po prostu z was, tak? Dlatego zwróćcie na to uwagę. I tu myśli, uczucia, obawy. To jest zakończenie jakiegoś cyklu. To już kolejny znak ma na tym miejscu, powiem wam. W myślach, uczuciach, obawach. To jest świętowanie czegoś, to jest zakończenie jakiegoś etapu, rozpoczęcia nowego, tak? To może być zabawa, świętowanie, wieść o ciąży, wieść o zaręczynach, wieść o dziecku, tak? Jak tutaj się pokazało, także to tworzenie rodziny, tylko że tutaj też są i sprawy być może <clears throat> takie jeszcze stare, niedokończone z przeszłości, być może zamknięcie jakiegoś rozdziału z kimś. Dlaczego? Bo to jest jakieś zwycięstwo. Wy coś zwyciężycie, być może pokonacie te manipulacje i zdobędziecie przez to tą stabilizację finansową, która tutaj była utracona, tak? W dziewiątce pentakli. I to jest pokazane u Was szczęście jako cesarzowa. Szczęście, radość. I działania w tym kierunku, by to mieć. Super energia. Tak. I miłość. Czyżby tutaj ktoś w listopadzie będzie chciał pójść w nowy związek, zakończyć jakiś stary i pójść w nowy związek?
Jakiś etap się tutaj zakończy i rozpocznie się nowy. Być może jakieś zaręczyny, pójście w nowy związek lub naprawa być może starego. Też tak może być. Do Was z otoczenia przychodzi as mieczy. To jest odcięcie lub spisanie umów, lub zerwanie jakichś kontaktów, które Wam nie służą, tak? A no tutaj pokazuje się energia świętowania. Jak już mówiłam, zrzucenie z tego ciężaru. Porzucenie. No zobaczcie, dziesiątka mieczy i dziesiątka buław. Porzucenie tego, co Wam nie służy. Dlaczego? Bo to były oszustwa, kłamstwa, zdrady jakieś. I Wy to już pożegnacie, otwieracie się na nowe możliwości, na świat, drogie skorpiony. No. A jeszcze arcykapłanka. Kierować się intuicją. Kierujcie się, moi drodzy, intuicją. Ale uwaga w otoczeniu na różnego rodzaju. Uważajcie, co podpisujecie, tak? Odcinacie się od fałszywych osób i też wy się sami też nie oszukujcie. I tak, nadzieje, obawy. Macie kartę Rydwanu, to też zodiakalny rak, tak? Tutaj być może jakieś wyjazdy Wam się szykują. Dlaczego? Załatwianie spraw rodzinnych. Może w sprawie właśnie Waszego interesu, Waszego biznesu, w sprawie umów, w sprawie pracy. Dlaczego? W sprawie finansów. To jest energia uleczenia. Być może jakaś rehabilitacja, być może jakiś wyjazd do szpitala, jakiś zabieg się tutaj rysuje, tak, bo to jest dowiadywanie się, nauka. To może być związane z dzieckiem. I tu też będzie, to jest jakieś szczęście z tego powodu, że się coś Wam udało, tak? Być może coś było odwlekane, jakiś zabieg, jakaś operacja, co nie mogło dojść do skutku, tak? No to w miesiącu listopadzie to może już się odbyć. Oj, te karty mi u Was lecą. Tak, paź buław, tak. Nie podejmować też i pochopnych decyzji, tak? Bo Wy tutaj będziecie na coś czekać, jeśli chodzi o wybór drogi. To jest energia uleczenia, tak? I Wy sami kreujecie to wszystko, co będziecie chcieli stworzyć na nowo. Tu po energii też być może jakieś krzywdy, wychodzicie z tego, tak? I Wy być może będziecie chcieli porzucić te stare miejsce i gdzieś też wyjechać. Taka jest druga opcja. No i macie tą szóstkę pentakli na zakończenie. Szóstka pentakli to jest równowaga w braniu i wydawaniu. W związkach, w pracy, podpisywanie nowych umów, zyski materialne. Z tego, co włożycie, to zarobicie, tak? To jest równowaga. Z tego, co wy wkładacie w pracę, to Wam przyniesie po prostu korzyści. Dlaczego?
Tutaj wychodzi na to, że stabilizacja, coś nowego, co miało się narodzić, odchodzi do przeszłości. Tutaj wy walczycie o swoją stabilizację finansową, przez którą byliście być może stratni w przeszłości, tak? I wy tutaj sami walczycie o to. Ktoś wam może pomóc, tylko że tutaj będą manipulacje, uważać na nie, tak? <clears throat> Karta Słońca, karta szczęścia, karta dziecka, as pucharów, dwójka kielichów. No zobaczcie, czyli co? Spełnienie marzeń u was, Skorpiony. Spełnienie marzeń. Tak. Nowa miłość. Tylko możecie mieć do czynienia z osobą taką zamkniętą na uczucia. Ona nie okazuje uczuć, tak? Będziecie się być może bać po prostu tej osobie zaufać. Być może ta osoba nie jest z waszych stron, tylko mieszka gdzieś dalej, dlatego być może ta osoba poprosi was, żebyście z nią wyjechali gdzieś tam. I to jest karta szczęścia, to jest karta spełnienia, radości, karta związku. Tak, porzucenia tego, co wam nie służy. Karta gwiazdy, spełnienia marzeń. Wspaniałe energie. Aż wezmę jeszcze jedną kartę. Oby nie zepsuła tego rozkładu ta ostatnia karta. Jeszcze kartę radę. Zobaczcie, sama się odwróciła karta świat. Odwracajcie, przepraszam, otwierajcie się na nowe, tak? Otwórzcie oczy, bo coś przed wami może przejść bokiem, jakaś okazja i wy jej możecie nie zobaczyć. Nowy początek, nowy początek wam się rysuje. Nie czekajcie na nic, tak? Tylko wy ruszajcie naprzód. Jeśli do was przyjdzie taka okazja, bo już kolejna się może nie trafić, korzystajcie jak się tylko da. Szczęścia wam życzę i pozdrawiam. Do zobaczenia.